Hejo, witam w kolejnym odcinku. Jestem Azia, ze mną jest WH Podłoga Rozmix, jest Juan Dead YouTube.
Witam.
Możecie do niego wpaść na kanał, oczywiście.
Witam serdecznie.
Ma swój. No i gramy sobie oddziały ogólnie. Możecie zostawić łapkę w górę i subika.
Ale muszę poczekać chwilę, mam spadki FPS-ów.
Ło, aż się przerywa.
No, pingu dostałem.
Są gdzieś typy.
Dobra. Jest okej.
Ej, bierze ktoś minigana?
Mogę wziąć.
Dobra, to bierz. To jest małe.
Okej.
Dobra, i są pod spodem skrzynki nieotwarte.
Tak.
Biegnę.
A tutaj... A, bo tutaj safe jest.
Dobra, mam nadzieję, że mnie nic nie przyceluje, bo już mam 23 HP tylko. Ze wszystkich stron bociki.
Motorówka.
Dobra, nie ma botów. Gdzie?
Przed nami.
Okej.
Położoni. Uwaga, działka. Ła.
A dobra, bo wy jesteście w sejfie. A dobra. Dobra, już. A to nie macie karty, tak?
Nie.
Ten chłop gdzieś polazł w ogóle.
W ogóle to było tak, że można tu było na tym. Oglądałam, że można niby sięgnąć. A nie można.
Dobra, gościu chyba wziął kartę.
No, można, można. Tylko nie dokładnie nie w tej miejscowości.
Na rekinie.
Tutaj, the right. Dobra, otwiera się.
Macie ten save?
No, on otworzył właśnie. No, co za chłop zabrał tego skara? Ja. Yeah.
Chce ktoś 50?
A to zawsze tak jest, że zabiorą.
Dokładnie.
Dobra, ja sobie apteczkę se sieknę.
Dobra, lecim stąd.
Dobra, na razie W będę miał też dwie małe potyczki.
Dobra.
Dobra, to lecimy. Mam launchpada jednego jak coś. Udało mi się zabrać od tego gościa.
Od tego fajfusa mówisz?
Ta, od tego frędzla. Chodźcie. Azia w ogóle na prowadzeniu.
O Jezu, a znowu daleko strefa jest.
No.
Kocham to.
No bywa.
Tylko wiesz co, Wandek, ja ci powiem tyle, że ja grając na padzie miałam edytowanie pod gałką, którą chodzisz, no nie, czyli że pod L3.
No.
Miałam pod touchpadem i miałam pod strzałką i powiem ci, że teraz gram pod kółkiem, bo tak najszybciej jest. Chociaż w sumie bym powiedziała, że pod LB jest najszybciej, bo nie musisz przystosować guzika.
Ty, no tu jest expik elegancki na daszku.
No.
W ogóle to ja podziwiam cię, że grasz na tym padzie, naprawdę, bo ja bym nie umiał.
No jeszcze bez aimbota, nie?
Ja ci powiem tak, ja większość bindów mam pod myszką.
Tak? A ja właśnie tylko na...
No.
Wiesz co, ja ci powiem tak. Kiedyś budowałem na scrollu, ale w ciągu jednego miesiąca musiałem wymienić 3 myszki.
Dobra, zaraz.
Kupiłem 3 myszki, nie? I mówię, no nie mogę tak grać non stop, nie? Nie będę myszek ciągle kupywał, nie? I mówię, dobra, to nauczę się tak jak ci youtuberzy, nie? Na przyciskach. No i zmieniłem sobie, i tak mówię, no dobra, mam i miałem ustawione ZXCV, no nie?
Helikopter.
I tak już zostało i na tak stoję.
No.
Na początku było ciężko się przyzwyczaić, nie?
A jakie myszki kupowałeś sobie?
Wiesz co, nie pamiętam, ale dużo tych myszek miałem. Miałem Genesisa jakiegoś. Chyba... Nie wiem, dużo tych myszek, naprawdę miałem Logitecha.
Ja mam Razera Naga Trinity.
Powiem ci, teraz mam gównianą myszkę, bo teraz mam Fury jakieś, Hunter.
A też miałem Fury Hunter.
Gówno.
I Fury Predator chyba.
I powiem ci tak, na początku było wszystko dobrze z tą myszką, nie?
Klawiaturę mam Fury.
Ale teraz to jest tragedia z tą myszką, naprawdę. Jak ruszę szybciej nią, no nie, to mam ustawione teraz na przedostatniej szybkość myszki, nie? Na te DPI. No to...
No.
I powiem ci, że jak obrócę nawet, jakie bym nie ustawił w grze czy coś, nie? To zawsze mi będzie zacinać, nie? A obkręcę się szybciej, to masakra, nie?
Ej, pomóżcie mi.
Nie no, ja ci mogę polecić tą myszkę, co ja mam.
Pomóżcie mi.
Idę, idę, ja tam, ja jestem jeszcze daleko.
Leży jeden. Leży jeden chłop.
Ale zaraz.
No ten chłop jest powalony.
Dobra, jeden leży.
Ajaj. Wiedziałam, że jeden, ale nie wiedziałam. Chłop leży. Ała. Mam mało HP. Pomóż ktoś.
Dobra, ja leżę.
Pomóż, pomóż. Rozmik. Pomóż.
Ej, tutaj w krzakach jest typek, który się leczy typa.
Podniosę cię? Podniosę.
Dobra.
Masz leczenie?
Mam, ale pilnuj ściany.
Dobra, trzymam. Trzymam, trzymam. Ja trzymam, trzymam, lecz się.
Pilnuj.
A, najdem, no tak. Zostałem tym najdem. Aha, jaki spam w ogóle, co jest grane?
Co robię? Myślę, że kupię jeszcze skina za 2000, kurwa, to jest. To jesteś, kurwa, potem?
Robiłem cię jak swoją matkę.
Pomocy?
Jeden leży. Drugi leży. Dwóch leży.
Nie wiem, jak ta czaszka się złota nazywa, co jest teraz w sklepie.
Ostatni, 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 ostatni chłop. Ostatni chłop. No nie.
To jest ten, co mnie porobił.
Ja. Ostatni chłop. Dwóch powaliłem. Dobra.
Uważaj.
Wiem, spokojnie.
Kurczę. Wybacz. Kurde, no. Powaliłem dwóch i jeszcze ostatni gościu został, nie? Pewnie wziął go na plecy. Na plery jednego.
O, fuck.
O, dostałem likwidację, dobra, jednak nie wziął. Nie, jednego wziął. Powaliłem jakiegoś typa. Co jest? Ale te gry...
Bo... Tak, bo jak ostatni go atakowałeś i w strefie zginął, to wiesz, to będziesz miał fraga.
Chłop zginął w strefie. Biegnie. Dobrze. Dostałem fraga... Co? Za cały oddział w ogóle praktycznie dostałem.
Ja maców nie mam.
Agres.
Mam 0 maców.
To może wróć... A, dobra, bo ta strefa bije po 5.
No, lipa.
Dokładnie. Tu są typy.
Wiesz co? Może byś spróbowała...
Typ mi do śmietnika wskoczył.
Ktoś się jeszcze odrodził?
Wiesz co? Spróbuj może w tych domkach poszukać może bandaży. Ale dobra, tamten skład zrobiony. W ogóle 4 fragi mam za tych gości. Ale patrzę, Azia też ma 4, także... Tutaj patrzę, pot robiony.
Dokładnie.
No. Tam w ogóle coś się buduje.
Widzę, że ja muszę tak.
Ale powiem wam, że ten tactical to umie walnąć.
No.
Walnąłem typowi za 150 w głowę, nie? Także z niebieskiego. Także umie walnąć.
Kurde, ten drzewo mi przeszkadza, ale zgit. Kurde, outtime nie ma.
Ładny. Nie?
Właśnie.
Kurczę, nie aż potek najgorzej. Dostał od kogoś z pleców. Gościu jest poskładany w tym momencie.
Mhm.
Albo zabity. Nie, rusza się. On zaskoczył.
Ale jestem zwalona z tego auga, serio.
Nie no, co ty. Pamiętaj, że grasz bez autoima, także... Props. O, ty masz kewa.
Macy.
O, ja to właśnie uwielbiam za grać.
No, też uwielbiam. Moim zdaniem najlepsza broń, nawet od tego mitycznego Skara. Chociaż mityczny Skar to tak jak SM na daleko, nie?
Gdzie snajpa była, nie?
Mhm. O, snajperka za będzie robiona. Konkretnie.
No jak?
Tu masz więcej maców.
Wiem, wiem właśnie.
Aha, to niezłe więcej maców. Kurczę. Jesteś na tej samej miejscówce, co byłaś wcześniej, co robiłaś challenge na jedną broń. Przypominam ci, także.
Wiem, wiem, wiem.
I tak samo to się skończyło. Tylko tym razem pierwsze miejsce będzie. Tekstury mi się w ogóle nie wczytują.
Mi też. Nie mogę w ogóle tego.
U mnie to ty skaczesz po tych teksturach. Ładnie.
Brawo.
Macy po nim od razu możesz wziąć.
Tam jest jeszcze typ.
Po lewej, po lewej, po lewej. Pięknie. Ostatni typ! Ostatni chłop chyba. Dobij ich od razu. A to ta ryba, co ja powaliłem. Ona żyje? A dobra, bo ten chłop podniósł ich. Dlatego. Ja, ale ładny laser. Dostał chłop.
Z RPG-iem idzie?
Po prawej. Ładnie. Ostatni chłop! Ostatni chłop! Robisz to. Będzie go podnosił. Podnosi go. Pięknie. Ostatni chłop. Pamiętaj, że nie masz maców. Tam masz na dole. O nie.
Ja pierdzielę. Sorry. Maców nie
Spoko,
Nie no, co ty,
miałam.
spoko, było dobrze, dobrze było.
było bardzo dobrze.
Także
Było bardzo dobrze.
I tak grasz.
jak widzicie, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście, no ale zławiłam.